Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z Deluxe Ski Jump cztery. Moi drodzy, jesteśmy cały czas na Igrzyskach Olimpijskich po jakże zaciętych konkursach indywidualnych na normalnej skoczni i pań, i panów. Czas na konkurs mieszany drużynowy. Moi drodzy, pierwszy raz igrzyska i taki, pierwszy raz na igrzyskach u mnie coś takiego, więc no, nie ma co tutaj przedłużać. Mamy reprezentację, mamy skocznie, ustawienia, wszystko mamy świetnie ustawione, więc no tutaj zaczynajmy. Moi drodzy, mamy jedenaście reprezentacji, więc trzy reprezentacje już po pierwszej serii odpadną i stracą szansę i możliwość na bycie w gronie tych najlepszych ośmiu, więc no współczuję temu, kto się nie zakwalifikuje do drugiej serii. Aleksandra Kustowa, moi drodzy, zaczyna batalię, można powiedzieć, bo to, to się nazywa batalia dzisiaj. Aleksandra Kustowa, bardzo daleki skok, sto dwa metry, zaczyna z wysokiego C już od razu. No i Nikola Konderla, reprezentacja Polski już z drugim numerem. Zobaczymy, jak Nikola świetnie skakała, przecież nie zapominajmy, jeszcze niedawno. I ten skok nie jest zły, dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra, szkoda tych not za styl. Na razie drugie miejsce dla nas. Klara Ulrichowa, reprezentacja Czech. To może być ciekawa batalia dzisiaj naprawdę. Czeszki jak zaczną? No myślę, że gorzej od Polek chyba. Tak jest, dziewięćdziesiąt osiem metrów, co z tego, że trzy dwudziestki, dwie dziewiętnaście i pół. Jak nota o punkt jest gorsza od Polek. No i Chiny, Bing Dong, naprawdę Chinki pokazały się z bardzo dobrej strony. Zresztą jeden Chińczyk również, więc myślę, że no ta reprezentacja nie jest tak z tyłu, jakby się wydawało. No i Bing Dong zaczyna nie najgorzej, dziewięćdziesiąt osiem metrów. No zobaczymy, jak to się ułoży dla Chinek, reprezentantek gospodarzy. No i dla Chin, Chińczyków, no bo to nie patrzeć, panowie też skaczą. Yuki Ito, Yuki, Yuki Ito, proszę zobaczyć! No nie udało się w indywidualnym, ale za to w drużynie już błyszczy sto dwa metry. No i tutaj myślę, że batalia będzie przecudowna. Silje Opseth. No a jak Norweżki? Z jakim nastawieniem Norweżki tutaj przyszły? No panowie mają fenomenalnych i Pedersena, i Johanssona. No a Silje Opseth nie odstaje, sto i pół metra, trzecie miejsce Norwegii na chwilę obecną. Katarina Althaus, no w Niemczech nie zmienia się, można powiedzieć, jeżeli chodzi o kobiety, tutaj rządzenie, bo nadal Katarina Althaus jest w formie i to pokazuje również i w tym skoku sto jeden i pół, miejsce trzecie Niemek.
Na chwilę obecną. Spela Roge, Rogelli. O, tak to się czyta. Oj, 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 tutaj Słowenia może być na najgorszym miejscu w tym momencie. No i tak też jest, dziewięćdziesiąt sześć metrów daje ostatnie w tym momencie ósme miejsce, nawet za Chinami. No to czas na Kanadę. Abigail Strate. Kanada, można powiedzieć, fajnie byłoby oglądać ich jako czarny koń, ale czy tak będzie? Na razie dobry skok Abigail. Miejsce piąte, więc nie ma dużych strat. Będą musieli panowie się naprawdę tam skupić. No i Lisa Eder. Austriaczka nie najgorzej. Indywidualnie wypadła i jak tutaj drużynowo także wygląda dobrze. Przynajmniej w pierwszej serii sto i pół. Daje na razie czwarte miejsce Austriacz-, z Austriaczce. No i Finlandia, Jenny Rautionaho. No, wydawało się dalej, ale jednak to tutaj tak nie zagrało. Czwarte miejsce ex aequo z Austrią, więc po pierwszej turze Japonia prowadzi. No to nie jest zaskoczenie zbytnio. Zobaczymy, co w drugiej turze się wydarzy. Tak? Dobrze mówię? Tak jest. Rosja zaczyna. Jewgenij Klimow, moi drodzy. No, czy Rosja będzie chciała tutaj pokazać również klasę? Zobaczymy. Jewgenij Klimow. Jewgenij Klimow zaczyna świetnie. Ależ to rozpoczął dobry skok i sto i pół metra. No i teraz Kamil Stoch. Oby Kamilowi podwiało pod narty, żeby skoczył jak najdalej. Oj, Kamil, nie wygląda to obiecująco. I to nie jest taki super skok, jakbyśmy oczekiwali. sto metrów. Drugie miejsce, co prawda, no ale strata zaczyna się robić coraz większa. Czesmir Koziszek. No, Koziszek wykonał swoją pracę. dziewięćdziesiąt dziewięć przy bardzo dobrych ocenach. Trzecie miejsce na razie. Ale tutaj, no nie odrobili jednak do Polski nic, więc to jest dobra wiadomość. Yawen Zhao. On nie skakał niestety indywidualnie, ale tutaj zaczyna świetnie! Łopanie, sto jeden i pół. Co prawda noty niskie, ale nota pół punkta tylko za Polską. Ale zaczął. No niewiarygodna dyspozycja tej Chińczyka. Yukiya Sato. Jak on nie skakał w pierwszej serii? Jak on mógł podczas treningów nie przejść? No Yukiya, prowadzenie powinno być. dziewięćdziesiąt, nie, sto jeden, więc brawo. Zrobił swoją pracę. Można powiedzieć, jeszcze powiększył przewagę tutaj. No i czas na Robina Pedersena. Jestem ciekaw jego skoku.
No nie, tutaj to już trochę inna bajka jest. To już nie jest druga seria, w której udał mu się niewiarygodnie ten skok. Teraz trzecie miejsce, yy, tuż przed Polską. Ale tutaj Polska odrobiła do Norwegii po tym skoku, więc brawo. Konstantin Schmidt. Bo wiadomo, że on na małych skoczniach może być bardzo mocny, Konstantin. I to pokazuje. To po raz kolejny pokazuje sto dwa metry. No szkoda, że indywidualnie mu się nie udało zdobyć medalu, bo to był jeden z takich cichych faworytów. No ale teraz ex aequo z Japończykami już są na prowadzeniu, więc tu robi się bardzo ciekawie. Cene Prevc, jedenaste miejsce dopiero Słoweńców i Słowenek, ale no tutaj trzeba coś zacząć odrabiać. Na razie miejsce ósme, więc chyba nikogo nie wyprzedzili, ale odrobili co nieco strat. No i teraz co? Kanada. Matthew Sukup. Matthew zrobił swoją robotę. Brawo. Miejsce czwarte. Wyprzedził Norwegów. Brawo. No i Markus Schiffner. Jak tutaj Austriacy. Markus także swoją robotę wykonał. sto i pół metra, bardzo wysokie oceny. Miejsce czwarte. No i pół punkta tylko za Rosją. Więc tutaj batalia będzie dzisiaj niesamowita w tej drużynówce. Niko Kytosaho jeszcze. No, indywidualnie się nie udało, ale drużynie robi świetną robotę. sto dwa metry i wskakują na trzecie miejsce Finowie z niewielkimi stratami. To był tylko pół punkta za Japonią i Niemcami. Robi się gorąco, moi drodzy. Trzecia tura. No i czwarta będą zacięte. Na razie trzy reprezentacje, które odpadają, to Chiny, Czechy i Słowenia. Ale będzie na pewno tu jeszcze gorąco w kolejnych turach. Irma Machinia, więc mistrzyni olimpijska z normalnego obiektu teraz skakuje na resort. Zobaczymy, co ona tu zrobi. Nic dobrego. Więc jednak to tutaj presja za duża, no spowodowała, że tylko dziewięćdziesiąt siedem i pół i to jest no tragedia w tym momencie. Kinga Rajda, sto dwa na prowadzenie potrzeba. No Kinga, jak skoczy Kinga? No zrobiła dobrą robotę moim zdaniem. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra, drugie miejsce. No i strata jeden przecinek pięć punkta, więc tutaj ładnie odrobiła stratę troszkę. No i Karolina Indrackowa, reprezentacja Czech. No musimy uważać na teraz na tą Karolinę, bo ona też potrafi odpalić czasem rakietę z nienacka. I proszę zobaczyć, co robi Karolina.
Obejmuje prowadzenie sto jeden i pół metra. No i Czeszki obejmują prowadzenie. Niewiarygodna sytuacja. No, tak jak mówiłem, jeden skok może wszystko spowodować. Qin Peng, reprezentacja Chin, moi drodzy. No, jeżeli ona przeskoczy naszą Kingę Rajdę, no to zrobią się wielkie kłopoty przed ostatnią turą. Trzecie miejsce są przed Polską o punkt dokładnie, więc naprawdę Stefan Hula będzie miał ogromnie ciężkie zadanie to wszystko podrabiać. No, Kamil, troszkę za krótko Kamil. No, ale Polki też mogły troszkę dalej skoczyć. Yuka Seto. No, Japonki, brawo. No tutaj w tej turze musi, Yuka Seto musiała skoczyć dobrze i skoczyła. sto jeden i pół i robi swoją robotę. Yuki Ito też, Yukiya też nie najgorzej, więc no te skoki Japończyków i Japonek świetne. Anna Odinström. O, jak Norwegia. Norwegia ma jeszcze Johanssona na koniec, ale ten skok Ström też świetny, sto jeden i drugie miejsce skakują. No ogromna strata do Jap- Japończyków i Japonek, ale no sam fakt. Julian Seyfarth. No ona musi skoczyć bardzo podobnie jak Yuka Seto, ale skacze mi się wydaje krócej. I to jest drugie miejsce, dziewięćdziesiąt dziewięć i pół. No i przegrywają dwa punkty już z reprezentacją Japonii. No więc robi się ciekawie. Bardzo, bardzo ciekawie. Emma Klinec. Myślę, że Emma tutaj raczej nie powinna do Polski doskoczyć, ale wiem, że tutaj mogę się mylić i w tych kwestiach. Nie, myślę, że tutaj ósme miejsce, więc cały czas za Polską są. No ale ostatnia tura, niestety Stefan będzie musiał wznieść się na wyżyny. Aleksandra Loutit, Kanada. No i Aleksandra Loutit robi świetną robotę. Po raz kolejny Kanada świetnie, sto i pół metra daje trzeci wynik. Brawo, brawo, no tutaj nie można nic innego powiedzieć, jak tylko klaskać brawa. Daniela Iraschko-Stolz, piąte miejsce Austrii. Ile Daniela skoczy? Krótko! Wydawało się, że będzie dalej, dziewięćdziesiąt osiem i pół, czwarte miejsce, więc tutaj troszkę zawiodła chyba Daniela tym skokiem, bo Elisa Eder i Markus Schiffner po sto i pół. No i teraz Julia Kykkynen. No w niej jest wielka nadzieja. Julia Kykkynen robi świetną robotę. Czy to jest lider? Tak jest! sto jeden i pół i nota trzysta dziewięćdziesiąt trzy przecinek pięć. Pół punkta przed Japonkami. Ależ tu będzie batalia w tej ostatniej turze. No, Rosja na razie z awansem, Chiny, Polska i Słowenia poza, ale wiemy, że ostatnia tura może wszystko zweryfikować. Daniil Sadrejew zaczyna. Popatrzmy. No, Daniil Sadrejew raczej tutaj dużo nie porobił, ale ten skok nie jest też zły. dziewięć, sto i pół metra. To wcale nie oddał takiego słabego skoku. Stefan Hula sto trzy na prowadzenie.
Chyba nie. Albo? Drugie miejsce, sto metrów. Bardzo wysokie oceny, co prawda, no ale braknie tutaj do Rosji. No trzeba liczyć na łut szczęścia teraz. Wiktor Polaszek, mistrz olimpijski, moi drodzy, normalnego obiektu. Oho, ale mistrz olimpijski się nam posypał. No więc przed Czechami już jesteśmy. Trzecie miejsce, za Czechy za nami, trzy punkty. No ale nie ma co się dziwić, ten skok był kiepski. Ki Woo Song. Czy przeskoczy Polskę? Zobaczymy zaraz. Wszystko się zaraz okaże. Oj tak, to jest daleki skok. To jest fenomenalny skok Ki Woo Songa. Co, kan co dzisiaj robią Chińczycy i Chinki, to jest niewiarygodne. sto dwa i pół i liderzy. No trzy punkty przed Rosją, to jest sensacja. Ryoyu Kobayashi. Ryoyu też świetnie wyszedł z progu i także daleko. sto jeden i pół, wszystkie noty po dziewiętnaście i pół. No i liderzy z ogromną przewagą nad Chinami. To jest dziesięć i pół punkta. Robert Johansson, wicemistrz olimpijski. Oj. Oj. Będzie chyba z tego awans, ale sto metrów, trzecie miejsce przed Rosją. Pół punkta. No niestety, ale Polski chyba nie będzie. Polska nie będzie miała happy endu dzisiaj. Markus Eisenbichler. Też wysoka parabola, jeszcze dalej Markus. sto trzy i pół i mamy zmianę na lidera. Pół punkta przed Japonią. Ależ tutaj odwalił teraz Markus. Niesamowitą odległość. Tilen Bartol. No Słowenia to tu się nie liczy akurat za bardzo, ale wiemy, że oni też będą chcieć w ostatniej turze. Tilen Bartol pokazał klasę. Siódme miejsce oczywiście są za Polską, ale też w tym ostatnim skoku tutaj wygrał pojedynek. No więc teraz Mackenzie Boyd Klaus. No jak on nie zepsuje skoku, no to Polska raczej dzisiaj odpada po pierwszej serii. No a Mackenzie chyba nie psuje tego skoku. Skacze bardzo dobrze i to jest dowód na to. Trzecie miejsce za Japonią, co prawda ogromna ilość punktów, ale cztery punkty przed Chinami, co jest sensacja w ogóle. Chiny to jest masakra. Jan Herl. Jan Herl. No nie był to jakiś taki cudowny skok, ale sto jeden jest i to jest miejsce czwarte, więc przed Chinami są, no ale za Kanadą oczywiście. No i Antti Aalto kończy pierwszą serię. Zobaczymy, czy Finowie będą prowadzić.
Oj, Finowie, żeby byli chociaż w ósemce, to będzie dobrze. Bo ten skok nie pokazuje zbytnio dobrze. Jest trzecie miejsce, no przewaga jednak po tych turach pokazała klasę. Trzecie miejsce, ale będą musieli, no chyba to zwycięstwo chyba nie będzie po ich stronie, bo Niemcy na razie na prowadzeniu, Japonia druga, trzecia Finlandia, czwarta Kanada, piąta Austria, szósta reprezentacja Chin, to jest sensacja, siódma Norwegia, ósma Rosja, niestety Polska, Słowenia i Czechy poza awansem, moi drodzy. No czego tu brakło? No przede wszystkim dziewczyny słabiutko, znaczy nie słabiutko, one skoczyły na miarę swoich możliwości, no ale Stefan Hula i Kamil Stoch, no po nich spodziewamy się jednak dłuższych odległości. No wiemy, że i to nie była y, ani Kamila, ani Stefana Huli tak naprawdę skocznia, oni lepiej się czują na większych obiektach, więc no trzymamy za nich kciuki już na dużym obiekcie. No a my zaczynamy drugą serię konkursową drużyn mieszanych. No moi drodzy, Aleksandra Kustowa zaczyna. Ona świetnie zaczęła dla Rosji. No i w drugiej serii myślę, że będzie bardzo podobnie. Fenomenalny po raz kolejny skok Aleksandry Kustowej, sto trzy metry. No i jak na razie jest lider. Zobaczymy co dalej. Chiny, Bing Dong skacze. Chiny w drugiej serii w ogóle na szóstym miejscu, to jest w ogóle szok. No ale teraz trzeba to utrzymać. A może jeszcze atakować strefę medalową? Bo widzę, że już zachciało się tego. sto jeden i pół metra, brawo. I jest prowadzenie. Wyprzedzają nadal Rosję, choć Rosja tutaj odrobiła bardzo dużo. No i Yuki Ito. Oj, Yuki to wygląda źle. No skoczyła chyba te sto, tak jest. No ty też nie najgorsze, ale no przewaga zaczyna topnieć nad innymi reprezentacjami. Silje Opseth. Silje, Silje. No ten skok było sto jeden, było czwarte miejsce, to prawda. Więc Chiny cały czas na drugim. O matko, co tu się dzieje? Katarina Althaus. No Niemcy prowadzą, ale teraz trzeba skoczyć daleko. Trzeba zrobić swoją robotę. Katarina źle wyszła już z progu. Będzie chyba lider jeszcze. Tak jest, sto metrów starcza. Ale to jest tylko pół punkta nad Japonią. Oj, moi drodzy, tu robi się coraz goręcej. No jeżeli Kanada jeszcze dołączy tej do walki o podium, to już w ogóle będzie szok. Abigail Strate skacze. Oj nie, tutaj chyba... Chyba jednak troszkę presja zeżarła w tej drugiej serii. dziewięćdziesiąt sześć i pół, szóste miejsce w tym momencie ostatniej. Chiny są w tym momencie na trzecim cały czas miejscu, więc to już jest w ogóle koszmar. Lisa Eder.
Też ładnie, ale ile? sto metrów równe piąte miejsce Austrii, więc tutaj też nie zaszalała Lisa Eder. No i następna to jest Jenny Rautionaho. Zobaczymy. Też tą samą dziurę. Miejsce trzecie co prawda jest, ale punkt za nimi już są Chiny, więc o Jezu. Robi się gorąco. Druga tura, Rosja, Jewgenij Klimow. Takie sto trzy, jak Kustowa miała, to by się przydało Klimowowi. Ale on tyle nie skoczy. No jest sto chociaż. dziewięćdziesiąt dziewięć. Pierwsze miejsce jak na razie, no ale teraz Yao Zhao. Jeżeli powtórzy odległość z pierwszej serii, no to Chiny będą w świetnej pozycji do ataku. No i na to wychodzi, że on jeszcze chce dorzucić. Moi drodzy, Chiny idą po medal. sto jeden metrów jest prowadzenie i no Rosji strata już jest ogromna. Yukiya Sato. No zobaczymy. Teraz trzeba Yukiya zrobić swoją robotę, a nie wygląda to obiecująco po tym wyjściu z progu. Jest prowadzenie, ale to już nie będzie przewaga wysoka. sto metrów. No i tu już przewaga topnieje. Ze skoku na skok Chiny gonią Japończyków. Robin Pedersen. Ależ przydałby się taki skok sto pięć metrów w wykonaniu Robina Pedersena, ale czy jest w stanie na taką odległość? No nie, sto dwa, sto jeden. Trzecie miejsce w tym momencie, ex aequo z Rosją. Więc troszkę tutaj, troszkę stara się odrabiać. Konstantin Schmidt. No, przydałby się taki sto dwa metry. No i Konstantin to robi. Moi drodzy, Konstantin skacze! On nie pozwoli wydrzeć Niemcom tego złota. sto dwa i pół, siedemset osiemdziesiąt pięć przecinek pięć. pięć punktów przewagi przed dwoma ostatnimi turami. No to jest spora przewaga. Matthew Sukup. No Matthew, dobrze. On skacze akurat na dobrym poziomie. sto metrów. Szóste miejsce. No i teraz Markus Schiffner. No Austria jest też w ciężkiej sytuacji. Bardzo. No ale zobaczymy, ile Markus teraz pofrunie, bo to jest fenomenalny skok Markusa. sto jeden i pół metra, wysokie oceny, miejsce czwarte, tuż za Chinami, dwa punkty, więc tutaj batalia będzie niesamowita, tutaj Austrii jeszcze o medal. Niko Kytosaho, miejsce trzecie, utrzym-, utrzymać to, to jest w tym momencie priorytet dla Fina, ale on jakby spóźnił ten skok, ale skacze swoje. Miejsce trzecie cały czas jest dla Finów i siedemset siedemdziesiąt sześć przecinek pięć nota. Pół punkta przed Chinami, robi się gorąco. Trzecia tura, Irma Machinia. Pierwszej serii spieprzyła fest Rosji.
A w drugiej? No w drugiej wygląda to lepiej, obiecująco i jest chyba sto dwa. sto jeden i pół jednak, ale wysokie oceny za styl, więc ten skok udany. Teraz Quinke Peng, sto i pół w pierwszej. Bardzo dobry skok, ale teraz Chiny, no nie może ich zetrzeć presja, to jest, to jest podstawa. O panie, o jakiej presji my tu mówimy? sto dwa metry w tym momencie. Jezusie. siedem i pół punkta przewagi nad Rosją. No przed ostatnią turą to jest świetne zabezpieczenie. Yuka Seto. Oj, Japonka. No chyba stracili na rzecz Chin. Nie! Udało się. Pół punkta! Jezu. Nie wierzę w to. Anna Odinström. Anna Odinström! Miejsce trzecie, dziewięćset dwa. Już Rosję wyprzedzili, ale sześć punktów straty do Chin to jest ogromna strata. Julian Seyffarth. Oj, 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 ale ją tutaj zak- trochę zachwiało, ale zrobiła swoją robotę. Skoczyła powyżej stu metrów, sto jeden. No i przewaga jest bezpieczna nad Japonią, bo powiększyła jeszcze tą przewagę. No i Aleksandra Loutit, no myślę, że Kanada tym ósmym miejscem chyba zakończy to, ale no nie mówmy jeszcze hop, tutaj się wszystko może jeszcze zmienić. Nawet w tej ostatniej turze Aleksandra skacze świetnie. Miejsce szóste, więc jeszcze będą chcieć tu z Rosją walczyć na pewno. Daniela Ilaszko-Stolz, ona zepsuła w tej pierwszej serii swój skok. A w drugiej wygląda to obiecująco i skacze daleko. sto dwa metry równe, miejsce czwarte. No i półtora punkta straty do Chin. Ależ tutaj walczą ze sobą niesamowicie. Podium cały czas w zasięgu wielu nacji jest. Julia Kykkynen. Zobaczymy. Julia chyba nie. Próbuje i miejsce czwarte, więc Chiny w tym momencie są na podium. Ostatnia tura przed nami. Mackenzie Boyd-Klaus ją zacznie. Ko- skończy Markus Eisenbichler. Zobaczymy. Mackenzie Boyd-Klaus. No nie, on tutaj nic nie zawojuje już w tej ostatniej turze. Skoczył sto? Nie, dziewięćdziesiąt dziewięć i pół. Mimo wszystko obejmuje prowadzenie. Kanada w ósemce to jest i tak szok. Daniel Sadrejew. No Daniel chyba skoczy. Uda mu się w końcu oddać taki skok, jaki chciał tu oddać dzisiaj. sto jeden. No chyba chciał jeszcze dalej, ale no nie udało się dalej skoczyć. Robert Johansson. Miejsce szóste po pierwszej serii. Puh, po siedmiu grupach, no ale no widzimy, w jakiej dyspozycji Robert Johansson. No to jest chyba przemęczenie zdecydowanie, bo no skakał ostatnio jak z nut, a teraz dziewięćdziesiąt dziewięć i pół, no i spadają za Rosję ostatecznie dzisiaj. Jan Herl. Oj, też nim zachwiało i to nie był dobry skok Jana Herla. dziewięćdziesiąt dziewięć jest prowadzenie, ale ex aequo z Rosją. Więc tutaj raczej medalu z tego nie będzie. Finowie raczej skoczą to, co mają skoczyć. No a potem będziemy obserwować, co zrobią Chiny. No, Fino, Fin musi skoczyć daleko. Robi świetną robotę Fin. Antti Aalto sto jeden, bardzo dobre oceny za styl. No i teraz czekać, co zrobi Ki Song. No, sto dwa w pier-, sto dwa i pół w pierwszej. Pierwsze igrzyska dla tego chłopa i... Chyba mają medal. Mają! Ex aequo z Finami! No nie wierzę w to. Co tu się od Janie Pawla? Po prostu no. Ex aequo są, no niewiarygodna. W ogóle nota Chińczyków trzech mają po dwieście sześćdziesiąt punktów indywidualnie, więc to jest szok. Ryoyu Kobayashi. Czy jeszcze ma szansę, żeby powalczyć z Markusem? No na razie to musi walczyć o to, żeby wyprzedzić Chiny, a to może być wielki problem. Ta sama nota! O Boże! Chiny, Japonia, Finlandia. tysiąc trzydzieści sześć punktów. No i został Markus. Ostatni. No on nie może zepsuć tego skoku. I on nie zepsuje tego skoku. On leci i dobrze wie. Złoto dla Niemiec, moi drodzy. sto dwa metry, nota tysiąc czterdzieści siedem przecinek pięć. Ogromna przewaga nad rywalami. To jest ile? jedenaście i pół punkta na drugim miejscu. I srebro mamy dla trzech nacji. Są to Chiny, Japonia, Finlandia. Poza, moi, moi drodzy, podium Rosja i Austria na piątym miejscu, Norwegia siódma i ósma Kanada. No moi drodzy, takiego scenariusza nawet ja sobie nie wyśniłem. Oczywiście wiedziałem, że Niemcy będą w gronie faworytów. Liczyłem bardziej, że tu jeszcze Austria się dopcha. Norwegia przede wszystkim. Było widać, że skakały i zawodniczki, i panowie bardzo dobrze, ale Norwegia dzisiaj padła. Polska niestety, no niestety nie mamy jeszcze takiego mocnego składu, żeby móc się tu mierzyć z potęgami. No ale Chiny, moi drodzy, Chiny dokonały czegoś, czego nikt by się nie spodziewał. No jeszcze parę lat temu, jak właśnie były trener Mika Kojonkoski przejmował tą reprezentację, no kto by wyśnił sobie ten scenariusz, że Chiny będą mogły walczyć z tymi najlepszymi i, z, i właśnie skoczkinie, i skoczkowie, no bo tak naprawdę oni pokazywali się w indywidualnych zawodach dobrze. Oprócz Youwen Zhao, który nie zakwalifikował się do konkursu, reszta skakała świetnie. Indywidualnie dzisiaj poza zasięgiem wszystkich był Markus Eisenbichler. No czemu on nie pokazał takiej formy w indywidualnych zawodach, tego nikt nie wie. Na drugim miejscu Konstantin Schmidt, trójkę Zamknął, zamknęła Aleksandra Kustowa indywidualnie, więc to jest wielki szok. No więc tak, tak to wygląda, moi drodzy. Ja dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek olimpijski wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. No i co? Słyszymy się prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, no bo tam będzie czekać nas jeszcze batalia. Indywidualne zawody na dużym obiekcie w Pekinie panów, a potem drużynówka również panów. No i tym miłym akcentem będziemy mogli kończyć igrzyska, które były, które jak na razie są przecudowne. No mamy wiele niespodzianek, ale mamy też, można powiedzieć, yy, no nie ma takich wielkich niespodzianek, nie ma takich sensacji konkretnych, no bo zawodnicy, którzy mieli się pokazać z dobrej strony, pokazali się. Miejmy nadzieję, że jeszcze indywidualnie i drużynowo Polacy pokażą klasę. Moi drodzy, trzymajcie się, na razie. Pa, pa. No i hej!